Buenos dias, siemanko załoga. Nie, jeszcze nie jesteśmy na Mazurach. Wbiliśmy właśnie na chatę Świętego Mikołaja. A tutaj jest dowód. A to znaczy, że znajdujemy się właśnie w Świętokrzyskim Parku Narodowym. Tak? Prawdopodobnie tak. A ja właśnie postanowiłem, że sobie jeszcze wbiegnę na Łysicę, czyli na najwyższy szczyt Gór Świętokrzyskich, który zaliczany jest do Korony Gór Polski. A tak jak wiecie, to ostatnio zacząłem właściwie kilka dni przed GSB, bo idąc z GSB zaliczyłem kilka szczytów, takich jak Babia Góra, Radziejowa, na Tarnicę odbiłem w Bieszczadach i generalnie za chwilę będzie kolejny szczyt. +1 do szczytów. A ten przydługi wstęp ma na celu wprowadzenie do dzisiejszego przekazu, jakim jest korzystanie z okazji. Bo czasami, teraz akurat wszedłem do błota, ale czasami spotykają nas takie okazje, z których po prostu żal byłoby nie skorzystać. A jak już tu jestem, to +1 do KGP. <laughs> Misja wykonana. Oczywiście jak zwykle uwaliłem się cały pieczątką, ale +1 do KGP. A teraz śniadanie i wracam. <laughs> Dojechałem na miejsce, to moje rzeczy, ale w sumie o tym, jak mieszkam, to będzie później, czyli jutro. Na szczęście tuż obok miejsca zamieszkania mam taki oto sklep. Ogarnąłem sobie już pierwsze zakupy. Oczywiście same najpotrzebniejsze artykuły. I śmigamy dalej. A po drugiej stronie, o nie wiem czy widzicie, ale w tamtym lesie jest cmentarz. I tam kompletnie nie chcę trafić. I mam nadzieję, że tak się nie zdarzy. Bo to by była lipa. A to moja ulubiona miejscówka, którą właśnie odkryłem. I zjem swój pierwszy posiłek. Złożony z koronki i kanapek z serem i kurczakiem. Niestety jeszcze nie dorobiłem się talerzyka, dlatego jem kanapki z miski. Ale z takim widokiem wchodzą 3 razy lepiej. <laughs> Do zobaczyska jutro.